Okej. No to pytanie.
Z iloma chłopakami spałaś? Co tak długo liczysz to?
Nie, no bo to zależy.
<laughs> Jak zależy? Od czego zależy? Od czego zależy spanie z chłopakami, no? <laughs> Od czego?
Marek jest?
Jest.
A, to ja z tobą jadę.
Z Igorem jedziesz, no?
Marek, jak coś, to patrz.
No.
Bierzemy tasery i te taserami damy.
Jeszcze raz Trasę na wysokości kasyna
Rozumiem.
Mi paralizator, człowieku.
Nie, ja już go mam w becie Boże. Na kasztanów.
I lecisz na La Puente.
Słuchaj.
A na La Puente.
Tak.
No nie że ty też taki masz.
No Człowieku, ja od początku służby.
Więźniarka.
Ja też go mam długo.
I teraz jest taki plan. Teraz jest taki plan.
No.
Ja walę taser, a ty go pestkujesz.
Jak ci będzie po prostu wygodnie jechać prawo, lewo.
No normalnie, kurwa.
I na wakacjach, kiedy Przyjechała ona tutaj na parę tygodni w celach rekreacyjnych.
Polska. Lecimy.
No i w taki sposób się poznali, tutaj zostali, tak? No i 9 miesięcy później powstałem ja.
Z Polski pan jest, tak?
Tak.
A niech pan coś po polsku powie.
Kurwa.
Mhm. I co jeszcze?
Ja
Dobrze. A niech mi pan powie, w jakim języku teraz mówię?
Po angielsku.
Nie, no przecież po polsku dopiero coś powiedziałem. Teraz dopiero wróciłem na angielski.
Pardon.
Ej, chłop jakoś się łatwiej jeździ.
Dobra,
No gdzie jak ty to ledwo widzisz cokolwiek.
Uj,
Oj,
Wy jesteście poważni.
Przepraszam. Przysięgam. Przysięgam, możesz u mnie zobaczyć, jak to wyglądało, ja was nie widziałem.
No dobra, dobra, jedź, jedź.
Sorry, sorry. Ej, yo, pussies! Aha, i mnie jeszcze wy... Ale dobrze są chłopaki. Nie kurwa zero, ja nie mam kill efektu!
Dwie luty dałem.
Zajebiście, aż się wystraszyłem aż, nie? Jak coś. I dlatego tego nigdy nie ustawię!
Poszedł mi stąd, tam jest dzwonek, tam jest lobby. Poszedł mi stąd.
Ale lampę mamy, kurwa, lampa.
Zgłaszam, na odbiorze.
Dostaniesz awansik, spokojnie, nie jest straszny.
Czuję?
Spokojnie, nie będzie boleć.
Nie dotykasz się słowami
Uważaj na niego, to tylko mój mały Janek. Tak, pokaż mi to.
O nie, właśnie, nie przestań!
Spokojnie, nie będzie boleć. To tylko ja, Janek. Spokojnie, kochana, nie wstydź się. Wszystko będzie dobrze.
Masakra.
Wiesz, że to trzeba oddać gdzieś?
No to trzeba zgłosić.
Ale co ty kombinujesz, debilu?
Ma wsiad, drugi jest na motorówce.
No ja...
Odpiął się.
Odepchnijcie mu to, odepchnijcie mu to! O
Chyba całkiem mądre.
To jest zajebiste akurat.
Na ci jeździć. Jest deal?
Tylko jest jeden problem.
Mhm.
Dlaczego się spóźniłeś?
Z czym?
No, na przyjechanie na siłownię.
Nie wiem.
Na pewno.
No nie, akurat nie z mojej winy, bo stałem na stacji benzynowej, w telefonie ustawiałem auto odbieranie, odrzucanie i jakaś wjechała w całą stację łącznie ze mną.
No tak mi się właśnie wydawało.
Nie, jak chcesz pić, to pij. Aha, czemu mi pokazujesz środkowy palec?
Jak powiesz takie imię Patryk, to ono zaczyna jęczeć.
Co? Pokazałaś, ty masz schizofrenię? Dobra, ej, dobra, ty jesteś schizofreniczką mnie, nie denerwuj mnie nawet.
Sami Mhm.
Wyskiwaliśmy i robiłam ci. A jeszcze, żeby było mało, to że niby się w tobie zakochałem i do ciebie wypisuję cały czas. Niech się skończą te farmazony, błagam, bo już mnie to Taką wiadomość dostałem. Od byłej szefowej, bo już tam nie pracuję.
Od Mai?
No?
A skąd ona to wie?
Nie wiem, taką wiadomość dostałem.
No dobra.
No. Może też spóźniona się dowiem kiedyś, że mi znikniesz, co z życia.
Ojej. Nie zniknę, no Angie, no znaczy...
Tak. Co?
Co?
O Boże!
No.
Nie no, już raz ci synek. Już raz ci synek cię WHD, no drugi raz już nie będę chyba więcej. Chociaż.
O, smutno.
Jak się znudzisz moim Janeczkiem, to zadzwoń, masz mój numer. Mam coś, czego mój synek nie ma.
No, moce administracyjne. Co się robi?
Tak, słucham cię, kochanie.
Halo?
Halo.
Czyli wjeżdżam.
<laughs> Aha, ona wjeżdża w tunel. No halo.
Halo.
Co tam? Ja nie wiem, czy ja mam karnet.
To ja.
O, mam. Robisz tu?
A.
Dzięki, w porządku.
<laughs> Nie, nie, nie robię.
Będziesz miała asekurować w razie czego. Andrzejek! Andrzejek! Zawołaj go.
Już karnet? Daję ci, sprzedam.
Co jest?
Ej.
No?
Sprzedam.
Karnet. Masz karnet czy nie masz karnetu?
Nie mam karnetu.
Dlaczego?
Bo on tu ćwiczy
To, ale pytać się możesz, no.
Ale Niemiły.
Wiedzieć nie musisz. Bo złamałeś serce mojemu koledze, to jest niemiły.
Komu?
Grubasowi.
Przecież to on mnie zdradził, chodzi.
Co?
No.
Z kim?
Przecież mnie nie było 2 dni, on już poszedł do Heidi.
No, a ty się dymałaś z krótkim.
No właśnie problem polega na
A, no to już robili mi raz zastawę. Kojarzę. O,
wyleciał do wody.
Do wody.
No tak.
Weź przestań, się nikogo nie jestem sztywnym gitem. Znaczy powiem tak. W roku 2021, 2022 miałem nagrodę laureat od Jimmy'ego Zima, że strzelałem z... No i byłem w plebiscycie gwiazd. Było 60 uczestników i tak się składa, że zgarnąłem 2 pierwsze miejsca.
Gotowana kukurydza?
Gotowana!
Moja babcia dużo piła, kukurydza ją dobiła.
Nie no, wykonuję piąty telefon, to jest niemożliwe.
Tak się, rozumiesz, kończy znajomość ze mną. Już nikt z tobą nie chce rozmawiać, widzisz?
No, wszyscy się ode mnie odwrócili. Ale Sofii życzyła nam miłego wypadu.
Aha!